Przechodzę teraz do 10. okrążenia. Muszę przejść oczkami ścisłymi na tą fałkę tutaj. Czyli po łańcuszku przechodzę i w oczkach robię oczka ścisłe, w oczkach łańcuszka. I wbijam się w słupek. Na tym słupku muszę zrobić 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. I jeszcze 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w ten sam słupek i robię słupek. Powstaje mi fałka. Następnie nabieram nitkę na szydełko i teraz wbijam się między te dwie fałki. Tutaj i robię słupek. 3 oczka łańcuszka i jeszcze raz wbijam się między te fałki w to samo miejsce i robię słupek. Powstaje mi kolejna fałka. Nabieram nitkę na szydełko i teraz przechodzę na ten ostatni słupek. Tutaj robię, jeszcze raz wbiję się, bo mi coś nie wyszło. Tutaj teraz robię słupek, 3 oczka łańcuszka i słupek. I teraz będę robiła takie motywy. Między tymi motywami muszę zrobić 7 oczek łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko i od razu przechodzę na te fałki. Wbijam się w pierwszy słupek fałki i wykonuję słupek. 3 oczka łańcuszka. Wbijam się jeszcze raz w to samo miejsce, w ten sam słupek i robię drugi słupek. Powstała mi fałka. Nabieram nitkę na szydełko. Między tymi fałkami wbijam się i robię kolejną fałkę, czyli słupek, 3 oczka łańcuszka i słupek.
Nabieram nitkę na szydełko, przechodzę na ostatni słupek i tutaj również robię fałkę, czyli słupek, 3 oczka łańcuszka i słupek. I między tymi motywami znów robię 7 oczek łańcuszka. I przechodzę na kolejny motyw. Tutaj znów robię fałkę, 3 oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek. Między fałkami robię kolejną fałkę, czyli słupek, 3 oczka łańcuszka i słupek. I wbijam się w ostatni słupek, robię słupek, 3 oczka łańcuszka, słupek i dalej 7 oczek łańcuszka zrobię. I tak całe okrążenie. Kończę już 10. okrążenie. Zrobiłam 7 oczek łańcuszka i wbijam się w trzecie oczko łańcuszka, robię oczko ścisłe. I tak teraz wygląda nasza miseczka. Przechodzę do 11. okrążenia i w 11. okrążeniu będę robiła fałki, ale odwrotnie. W ten sposób, czyli będę robiła słupki łączone górą. Robię 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w drugi słupek i robię słupek. Następnie teraz robię 3 oczka łańcuszka, wbijam się w kolejny słupek tej następnej fałki i przerabiam słupek do połowy. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w drugi słupek tej fałki i przerabiam przez dwie nitki i przez wszystkie. Powstała mi kolejna fałka. 3 oczka łańcuszka i identycznie robię na tej ostatniej fałce, czyli wbijam się w słupek, przerabiam słupek do połowy, nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w drugi słupek i przerabiam przez dwie nitki i przez 3.
Następnie muszę zrobić 3 oczka łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko. Teraz mam tutaj ten łańcuszek, który składał się z 7 oczek. Odliczam czwarte oczko, wbijam się w czwarte oczko łańcuszka. Tutaj sobie zaznaczę i 2 razy nabijam nitkę na szydełko, bo będę robiła słupki podwójnie nabijane. Wbijam się w czwarte oczko łańcuszka i przerabiam pierwszy słupek podwójnie nabijany, czyli przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez dwie. 2 razy nabijam nitkę na szydełko, wbijam się w to samo oczko łańcuszka, przerabiam drugi słupek podwójnie nabijany. 2 razy nawijam nitkę na szydełko i przerabiam, wbijam się w to samo oczko i trzeci słupek podwójnie nabijany. Jeszcze raz. Czwarty słupek podwójnie nabijany, będzie ich 7. Piąty słupek podwójnie nabijany. Szósty słupek podwójnie nabijany i siódmy słupek. 3 oczka łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko, przechodzę na te fałki. Wbijam się w pierwszy słupek i przerabiam słupek do połowy, czyli przez dwie nitki, dwie nitki zostawiam na szydełku. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w kolejny słupek i przerabiam przez dwie nitki i przez trzy. 3 oczka łańcuszka. Wbijam się w kolejny słupek i robię słupek do połowy. Przez dwie nitki, dwie zostawiam. Wbijam się w ten drugi słupek i przerabiam przez dwie i przez trzy. 3 oczka łańcuszka. I znów wbijam się w pierwszy słupek No nie, tu. O, teraz. Jeszcze nie. Dobrze. I przerabiam do połowy słupek. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w drugi słupek i przerabiam przez dwie nitki i przez wszystkie. 3 oczka łańcuszka. I teraz znów dwa razy nawijam nitkę na szydełko i odliczam czwarte oczko łańcuszka. Wbijam się w czwarte oczko łańcuszka i teraz wykonam 7 słupków podwójnie nawijanych. Mam pierwszy, drugi, trzeci i tak 7 słupków podwójnie nawijanych i później znów będę robiła te fałki. Tak całe okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się w wierzchołek z początku tego okrążenia i robię oczko ścisłe. Tak teraz wygląda nasza miseczka. Przechodzę do 12 okrążenia. Robię 3 oczka łańcuszka jako słupek, nabieram nitkę na szydełko i wbijam się kolejny wierzchołek tej fałki odwróconej. Robię słupek. 3 oczka łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko. Jeszcze raz wbijam się w to samo miejsce i przerabiam słupek do połowy przez dwie. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w wierzchołek tej ostatniej fałki i przerabiam przez dwie i przez trzy. 3 oczka łańcuszka. Przechodzę na ten wachlarzyk, będę wbijała się w każdy słupek. Na każdym tym słupku podwójnym będę robiła słupek i oczko łańcuszka. Każdy słupek będzie oddzielony jednym oczkiem łańcuszka. Oczko łańcuszka Na trzecim słupku słupek, oczko łańcuszka. Tutaj będzie 7 tych słupków oddzielonych jednym oczkiem łańcuszka. Mam 5. Teraz robię szósty słupek, oczko łańcuszka i siódmy słupek. Oczko. Już tutaj nie robię oczka łańcuszka, tylko robię 3 oczka łańcuszka. Przechodzę na wierzchołek fałki, tej odwróconej teraz. Tych słupków włączonych górą przerabiam słupek do połowy, nabieram nitkę na szydełko, przechodzę na kolejny wierzchołek słupków włączonych, przerabiam przez 2 i przez 3. 3 oczka łańcuszka. Jeszcze raz wbijam się w ten sam wierzchołek, przerabiam przez dwie nitki, nabieram nitkę na szydełko i ten ostatni wierzchołek wbijam się, przerabiam przez dwie nitki i przez 3. 3 oczka łańcuszka i tutaj znów będę robiła na każdym słupku podwójnym jeden słupek i oczko łańcuszka. I znów będę miała 7 słupków oddzielonych jednym oczkiem łańcuszka. Robię jeszcze 3 oczka łańcuszka między tymi motywami i wbijam się w wierzchołek tutaj tych słupków, robię oczko ścisłe. I tak teraz wygląda miseczka. Przechodzimy do 13 okrążenia. Robię 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w wierzchołek tych słupków łączonych. Bardziej tutaj chcę w środek, żeby to ładnie wyglądało. O, mam. Przeciągam i przerabiam przez dwie i przez wszystko. Teraz znów robię 3 oczka łańcuszka. Na tym takim wachlarzyku będę robiła słupki. Na każdym słupku jeden słupek, na oczku łańcuszka drugi słupek, na słupku słupek, na oczku łańcuszka słupek.
I znów na słupku słupek, na oczku łańcuszka słupek, na słupku słupek. No, źle się wbiła, czasami się tak. No. Na oczku łańcuszka słupek, na słupku słupek, na oczku łańcuszka słupek, na słupku słupek, na oczku łańcuszka słupek i na słupku słupek. 3 oczka łańcuszka, nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w ten pierwszy wierzchołek tutaj. Też chcę właśnie w środek bardziej. Przeciągam nitkę, przerabiam słupek do połowy, nabieram nitkę, wbijam się w ten drugi wierzchołek. Ciężko wbić się w środek. Przerabiam przez dwie i przez wszystko. 3 oczka łańcuszka. I tutaj znów będę robiła na słupku słupek, na oczku łańcuszka słupek, na słupku słupek, na oczku łańcuszka słupek. I tak całe okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się w wierzchołek tych słupków łączonych górą i robię oczko ścisłe. Przechodzę do okrążenia 14. Słupkami ścisłymi przechodzę na ten słupek. Czyli wbijam się w oczka łańcuszka, wykonuję oczka ścisłe. I jeszcze nad słupkiem oczko ścisłe. I teraz robię 3 oczka łańcuszka jako słupek, 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę.
Omijam jeden słupek, wbijam się w kolejny i robię słupek. Dwa oczka łańcuszka, omijam słupek, wbijam się w następny słupek. Dwa oczka łańcuszka, omijam jeden słupek, wbijam się w kolejny i robię słupek. Dwa oczka łańcuszka, omijam, wbijam się w kolejny i słupek. Dwa oczka łańcuszka, znów omijam jeden, wbijam się w następny i robię słupek. Dwa oczka łańcuszka i ostatni słupek, wbijam się, robię słupek. Teraz robię 5 oczek łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko. Od razu przechodzę na te słupki, wbijam się w pierwszy słupek i robię słupek. Dwa oczka łańcuszka. Muszę poprawić, bo tutaj niteczka mi się zaplątała. To o. Jeszcze raz dwa oczka łańcuszka. Omijam najbliższy słupek, wbijam się w następny i robię słupek. Dwa oczka łańcuszka. Omijam jeden słupek i wbijam się w co drugi słupek, a między tymi słupkami jest przerwy dwa oczka łańcuszka robię jako poprzeczkę, a między motywami 5 oczek łańcuszka. I kończę to okrążenie. Robię jeszcze 5 oczek łańcuszka. Wbijam się w trzecie oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Jeszcze jedno oczko sobie zrobię, żeby zabezpieczyć. Odcinam niteczkę, później ją wrobię i teraz sobie zmienię kolor. Teraz sobie będę robiła czerwonym kolorem, żeby to tak troszeczkę ożywić. Robię pętelkę. Przechodzę w miejsce, gdzie skończyłam tutaj. Wbijam się Robię oczko ścisłe. Tutaj sobie przytrzymam niteczkę, żeby ją wrobić. Robię oczko łańcuszka i na poprzeczce robię dwa półsłupki. Na słupku półsłupek. I dalej na słupku robię półsłupek. Na poprzeczce dwa półsłupki. Na słupku półsłupek. Przytrzymuję sobie tutaj niteczkę, żeby ją wrobić. Później już tą końcówkę poobcinam te końcówki i będzie fajne. Fajnie. Półsłupki, dwa na poprzeczce i na słupku słupek. Dwa półsłupki i półsłupek. I teraz przechodzę do tej poprzeczki, gdzie miałam 5 oczek łańcuszka, robię 5 półsłupków. I na słupku półsłupek, dwa półsłupki na poprzeczce, na słupku półsłupek, na poprzeczce dwa półsłupki i tak całe okrążenie. Okrążenie zamykam, wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka, które zastępowało półsłupek. Robię oczko ścisłe, jeszcze jedno oczko, niteczkę obcinam. Później sobie te niteczki jeszcze wrobię. I tak wygląda moja miseczka. Wydaje mi się, że jest bardzo fajna. Mnie się bardzo podoba. Teraz ją namoczę w krochmalu, w łudze z dodatkiem wikolu i będę ją suszyła na szklanej miseczce, żeby nabrała fajnego kształtu. Jeśli Wam się to, co pokazuję, podoba, to bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki, za które bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.